Witam w tym materiale. Tegoroczna całkowita przebudowa mojego portfela inwestycyjnego dobiega końca. Powody sprzedaży pewnej spółki z mojego portfela oraz dodanie nowego podmiotu, moja miesięczna wpłata, w co zainwestowałem i jaki jest docelowy plan na ten portfel. Zanim zaczniemy, szybka prośba do Was, żeby kliknąć łapkę w górę, ponieważ to bardzo pomaga w rozwoju tego kanału. Dla Was to jedna sekunda, a mnie to w pewien sposób wspiera. Więc zanim przejdziemy do tematu całkowitej przebudowy portfela, którą robiłem w tym roku, to może zaczniemy od ostatniego ruchu, którego dokonałem w swoim portfelu. Była to sprzedaż tak naprawdę już planowana od dłuższego czasu spółki Coca-Cola. Tak naprawdę zacząłem redukować udziały tej spółki w swoim portfelu, zaczynając od końca października. Od pewnego momentu na swoich filmikach również to wspominałem kilka razy, że ja traktuję tą pozycję w swoim portfelu jako bardziej cashową, tak, czyli w razie gdyby przykładowo jakieś pewne podmioty, które mi się bardzo podobają, mają pewny potencjał, jak bodajże przykładowo Microsoft czy jakaś inna spółka techowa, to zawsze miałem plan, że gdyby doszło do jakichś spadków na tej czy innej spółce, to ja mam taką Coca-Colę, która tak naprawdę stoi w miejscu, a czasami jeszcze podczas większych wahań na rynku, kiedy sektor tech spada, to podmioty takie jak Coca-Cola często nawet podskakują o 2-3%. Więc de facto z jednej strony to był pewien hedge, gdy jakieś dobre i z dobrym potencjałem podmioty spadają, tak jak to było przykładowo 31 października. Tutaj co prawda nie było jakichś większych spadków, natomiast chciałem sobie dobudować pozycję na Microsoftie oraz również pozycję na Amphenol Corporation. Więc to była moja taka pierwsza redukcja danego podmiotu w swoim portfelu. Druga transza sprzedaży to była 21 listopada. Sprzedałem Coca-Colę na $250 i wtedy akurat było bardzo ładne obsunięcie na Microsoft. Cena za jedną akcję była wtedy $470. No i ja stwierdziłem, że to jest bardzo dobry moment na powiększenie pozycji na Microsoft, szczególnie w dobrej według mnie cenie, więc tutaj po prostu przeznaczyłem tą gotówkę na zakup Microsoftu. No i tutaj po tej historii widzimy, że całość pozycji, czyli te pozostałe 14 akcji sprzedałem 3 grudnia po cenie $70, co mi dało gotówki na prawie $1000. Akurat powody sprzedaży tutaj, tak jak mówię, ja traktowałem tą pozycję bardziej jako taką gotówkową, również ten podmiot wypłaca dywidendy, ale jeżeli patrzymy z perspektywy rozwoju spółki jako tako, to wiadomo, że tutaj miałem takie oczekiwania, że spółka nie będzie się jakoś kosmicznie rozwijać, tylko miała to być pozycja w razie gdyby były większe spadki na techach lub gdybym znalazł przykładowo spółkę, która mi według mnie akurat idealnie pasuje do portfela, w pewnym sensie go ustabilizuje i również do tego ma potencjał. No i tak się stało, że podjąłem decyzję 3 grudnia, czyli sprzedałem całość Coca-Coli i przeznaczyłem tą gotówkę oraz to, co jeszcze miałem tam na swoim brokerze w cashu, przeznaczyłem na zakup nowego podmiotu do portfela. Po dłuższych analizach i wybieraniu między Visą a Mastercard, tak oto się pojawiła spółka Mastercard w moim portfelu, czyli kupiłem 1,8 akcji przy cenie $553 i na to przeznaczyłem prawie $1000. Później jeszcze przy miesięcznych wpłatach dokupiłem tą spółkę, no ale wiadomo, jak zawsze wchodzę w jakąś nową pozycję w swoim portfelu, no to ta spółka spada.
Czyli oczywiście tutaj trafiłem w cenę 553, a potem był spadek ceny do 530 dolarów. Do miesięcznych zakupów zaraz jeszcze akurat przejdziemy, natomiast wrócimy jeszcze do tematu przebudowy portfela. Co dotyczy akurat Coca-Coli, no to tą spółkę trzymałem tak naprawdę od samego początku swojej przygody na giełdzie. Miałem tutaj akurat niezłe zakupy, natomiast stosowałem zawsze strategię DCA, czyli średnia cena zakupu była w granicach 65 chyba dolarów. No i tak naprawdę traktując tą pozycję, tak jak ja to mówiłem, czyli jako cash, czyli jako gotówka na wszelki, to nawet ten podmiot zrobił swoje, to co miał zrobić, tak? Tutaj total profit stanowi plus 12%. No i nastąpił akurat ten moment ostatniego ruchu w tym portfelu w stronę przebudowy. Wracając akurat jeszcze do samego portfela, jest to stary filmik ze stycznia tego roku. Tak oto portfel się prezentował na początku tego roku.
Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Co moim zdaniem na ten moment to była tragedia. Miałem jakieś tam pewne dziwne pomysły na temat inwestowania defensywnego do momentu, aż nie zobaczę większej korekty, tak jak to było w kwietniu, na rynkach. No i założenie było takie, że tak, trzymam defensywne jakieś tam podmioty, Coca-Cola, Realty Income, Vets Energy Group i Sun Life i miałem takie trzy spekulacyjne tak naprawdę pozycje, czyli HP, Kraft Heinz, matko jedyna Boże, no i Innovative Industrial Properties, no akurat tą spółkę to jeszcze trzymam w portfelu. Natomiast wracając do tego portfela, który oto był tutaj w styczniu, to tak jak mówię, założenie było takie od samego początku, że czekałem na pewne korekty. Co prawda ten portfel miał bardzo dobre wyniki podczas większych korekt, tak jak to było przykładowo od lipca po wrzesień 2024 roku, to ten portfel bił S&P o 10 chyba punktów procentowych aż. No i szczerze to było tak naprawdę z jednej strony wykonanie pewnego planu. To zagranie byłoby dobre, gdybym wtedy, kiedy sobie założyłem, że będzie jakaś taka korekta na 5-10%, to po prostu zrobię tak zwany rewers, czyli sprzedam wszystkie pozycje i przerzucę całość gotówki na bardzo jakościowe biznesy i solidne, te co teraz mam akurat w portfelu. Akurat tego nie zrobiłem i uważam, że to był mój największy błąd, bo wtedy bym po prostu na solidnych biznesach by potem jechał nad S&P 500. Tego nie zrobiłem, z tym portfelem zostałem tak naprawdę do kwietnia. Pierwsze założenie, które tutaj zrobiłem, no to sprzedałem Sun Life Financial i zamieniłem na JP Morgan, no a później sprzedaż spółki Kraft Heinz, czyli również moje założenia się nie spełniły. Brałem tą spółkę pod poprawę wyników, to się nie spełniło po półtorej roku, więc ten podmiot od razu wyleciał i tak oto wyglądał wykres moich transakcji kupna i sprzedaży na Kraft Heinz, jeszcze kiedy miałem go w portfelu, czyli od samego początku mojej drogi tutaj na YouTube trzymałem tą spółkę w swoim portfelu. Tutaj wszystko pokazuje, to transakcja kupna. No i w pewnym momencie stwierdziłem, że nie widzę żadnej poprawy, nie widzę nawet żadnego światełka w tym tunelu, więc pozbyłem się danego podmiotu przy cenie 27 dolarów. No i total profit na tej spółce minus 14%, więc dla mnie to była bardzo dobra lekcja z jednej strony. I gdybym trzymał akurat do tej ceny, to na tą chwilę to by było total profit w granicach minus ponad 20% bodajże. To samo dotyczy spółki HP.
Co prawda ta spółka jest trochę lepsza niż Kraft Heinz, ale również grałem pod poprawę wyników. Szczerze, gdybym budował jakąś pozycję w granicach 28 dolarów, ponieważ takie miałem zawsze plany, jak pierwszy raz kupowałem tą spółkę, ale tutaj wyszedł CEO firmy i powiedział, że coś tam planują ze sztuczną inteligencją, więc kurs wystrzelił aż do prawie 40 dolarów. Tutaj co prawda miałem szansę się pozbyć danego podmiotu, no ale niestety nie skorzystałem z tej okazji, więc kurs potem poleciał aż prawie że do 20 dolarów. Jeszcze uśredniałem potem cenę, natomiast pozbyłem się danego podmiotu przy cenie 27 dolarów za akcję. Więc tak wygląda mój portfel na początku tego roku. Z tych wszystkich podmiotów, które tutaj mam na tym screenie, to tak naprawdę zostało mi jeszcze Innovative Industrial Properties, czyli REIT związany z kanabisem, do tego jeszcze również wrócę, który wypłaca bardzo solidne dywidendy, ale jest to bardzo mała pozycja w moim portfelu, więc to jest niejako też takie bardzo ryzykowne. Podkreślam to w każdym filmiku akurat mówię, że nie dość, że to jest REIT, tutaj są bardzo słabe oczekiwania według tego sektora, a do tego jest to podsektor cannabis, bo dany podmiot wynajmuje powierzchnię pod cannabis, to jest w ogóle takie double combo. No ale ta spółka to jest prawie że najmniejszy procent udziału w moim portfelu, więc ja tutaj się nie martwię tym aż zbytnio. No i druga spółka, która jeszcze została, no to Realty Income Corporation. I przejdziemy teraz do mojego portfela. Porównuję sobie te portfele, czyli z początku tego roku i teraz tak naprawdę już z końca tego roku. Więc myślę, że tutaj jest super różnica i tak naprawdę patrząc w ogóle na wynik, który tutaj generowałem, czyli minus 4%, to jeszcze to, że mi się udało akurat zbudować bardzo dobre pozycje na niektórych podmiotach i również na niektórych podmiotach wyczułem bardzo dobry moment, tak jak przykładowo ASML oraz AMAT. W sumie o JP Morganie też, bo kupiłem go sprzedając spółkę Sun Life i kupując JP Morgana na samych dołkach w kwietniu. No i ze starych podmiotów z początku tego roku został mi jeszcze tylko Realty Income. To docelowo planuję pomniejszać udział tej spółki w tym portfelu, po prostu nie kupując co miesiąc. Czyli planuję przeznaczać środki na zakup cora tego portfela, tak, czyli top 7 spółek w tym portfelu: Microsoft, JPM, Amazon, ASML, AMAT, Google oraz nowa spółka Mastercard. Zaraz akurat co do wyboru Mastercard jeszcze wrócę. No i również to dotyczy akurat spółki Amphenol. No i tak, jeszcze przepraszam, że ze starych podmiotów jeszcze jest tutaj WEC Energy Group. Jest to spółka sektora Utilities. Ta spółka służy jako taka defensywna w moim portfelu. Jest to dywidendówka, co porównując akurat do innych spółek z tego sektora, jest to po prostu stabilny i defensywny podmiot, który akurat ostatnio zaliczył jakieś tam spadki, bo cena spadła ze 112 dolarów i ta spółka wykręcała w niecałe półtorej roku bodajże plus 25%, więc to na taki defensywny podmiot to był bardzo dobry wynik. No ale wracając jeszcze do portfela jako tako, sprzedaż Coca-Coli i zamiana na Mastercard to był tak naprawdę ostatni ruch w tym roku w tym portfelu, który dotyczył przebudowy tego portfela. Dlaczego akurat wybrałem spółkę Mastercard, to zaraz jeszcze do tego przejdziemy. No i przypominam, że partnerem kanału oraz odcinka jest broker XTB. Zbliżamy się już do końca roku, więc to idealny moment, żeby wykorzystać roczne limity na IKE oraz IKZE, no i zrobić coś dobrego dla swojej finansowej przyszłości. Co więcej, jeśli szukacie pomysłu na prezent, to mam coś świetnego w te święta. Możecie poprzez aplikację XTB Podarować bliskim akcje. Tak, jest to nowa aktualizacja u tego brokera. No i teraz po prostu w aplikacji możecie podarować bliskim pewne akcje. Szczegóły znajdziecie w opisie. Natomiast pamiętajcie, jeżeli przy rejestracji wpiszecie kod BUNKIER, to dostaniecie darmowy i mega solidny kurs do nauki o inwestycjach. I przechodzimy teraz do tematu wyboru między Visa i Mastercard. Te dwie spółki mają duopol na całym rynku. Tutaj jest tylko kwestia wyboru między Visa a Mastercard. Patrząc akurat na wskaźniki, niektóre mają bardzo podobne, niektóre Mastercard ma lepsze, niektóre Visa ma lepsze. Przechodząc po takich najważniejszych, czyli mamy Return on Assets, czyli ROA, Mastercard 28%, Visa 20%, wskaźnik ROCE, Visa 52%, Mastercard 185%, wskaźnik ROIS 34% u Visa i 59% Mastercard. Patrząc akurat na marżę, no to Visa tutaj wygrywa, bo marża operacyjna Visa ma 67%, a Mastercard 58%. Również to dotyczy prognozy analityków, tak zwany upside, Visa ma 16%, Mastercard 15%, no ale gdy już patrzymy przykładowo na wskaźnik PEG ratio, pięcioletni forward, to Mastercard ma nieco lepszy. No i tak samo mamy tutaj prognozę wzrostu EPS-a, Visa 25%, Mastercard 20%, ale gdy patrzymy już na revenue, czyli na przychody prognozowane, Visa 11%, a Mastercard 16%. Co dotyczy akurat bety, no to tutaj nie zwracam zbytnio uwagi, beta jest podobna, liczba pozytywnych rewizji EPS-ów analityków tutaj jest bardzo podobna, no i Piotrowski score tutaj Mastercard minimalnie wygrywa. Ja wybrałem akurat Mastercard z perspektywy trochę lepszej dynamiki wzrostów. Przejdziemy sobie tutaj na Investing Pro do specjalnych raportów, czyli Mastercard Pro Research i tak samo klikamy sobie na Visa. Jeżeli tutaj patrzymy na pewną dynamikę, biorąc pod uwagę przykładowo nawet EPS-y, to jest raport spółki Visa, to akurat widać, że mamy troszeczkę większą dekorelację na spółce Visa aniż na Mastercard. Co prawda na Mastercard też jest bardzo podobnie, ale co dotyczy akurat EPS-ów, samej dynamiki EPS-ów od 2023 roku i tak naprawdę od 20, to Mastercard ma trochę lepszą dynamikę aniż Visa. Visa ma czasami jakieś tam pewne zawirowania, spadki na EPS-ach i tak dalej. Wtedy po prostu kiedy Mastercard cały czas dowozi bardzo dobre EPS-y. Jeszcze mamy tutaj w tych raportach taką pewną ściągę, czyli Financial Health, porównując akurat Mastercard do Visy. Mastercard tutaj ma trochę lepsze te wszystkie wskaźniki. No i w sumie patrząc ogólnie na te ProTips, to są bardzo podobne, jest to praktycznie to samo. I tak jak mówię, tutaj jest tylko kwestia wyboru, czy wybieramy między Visa a Mastercard. Jedyne co, no to jeszcze tutaj możemy popatrzeć na wskaźnik cena do zysku i cena do zysku forward. No to Visa ma trochę lepszą wycenę, ponieważ cena do zysku tutaj 31, a forward 25, wtedy kiedy Mastercard ma cenę do zysku obecnie 34, natomiast forward tylko i wyłącznie 32. No i dla tych, co lubią akurat dywidendy, no to tutaj dividend jest 0,82, wtedy kiedy Mastercard 0,56. No ale tak jak mówię, po niektórych wskaźnikach, po samej dynamice mi się Mastercard trochę bardziej podoba. Nie mówię, że tutaj Visa jakoś przegrywa czy nie. Po prostu to jest kwestia wyboru po tych czy innych parametrach. No przypominam, że ta platforma, z której ja obecnie korzystam, czyli Investing Pro, spędzam tutaj ostatnio dużo czasu na screenerach, czyli przy wyszukiwaniu pewnych konkretnych spółek. Również sobie śledzę portfele większych inwestorów, tak jak przykładowo Warren Buffett, Bill Gates i tak dalej. No i również teraz co miesiąc zaglądam do ProPicks AI. Jest to zakładka, w której sztuczna inteligencja dobiera pewne spółki. Mogą być to spółki z konkretnych sektorów, mogą być to spółki, które biją S&P 500. Jest na przykład zestawienie Best of Buffett, czyli najlepsze spółki Warrena Buffetta. Mamy aż tutaj 15 stron i mamy tak naprawdę do koloru, do wyboru. Więc dla tych, co spędzają trochę więcej czasu przy analizowaniu pewnych spółek, analizie rynku, czy przykładowo z Warrena AI, czyli ze sztucznej inteligencji, która jest zintegrowany z Investing.com. Więc dla tych, co chcą skorzystać z tej platformy i z narzędzi danej platformy, przy zakupie pewnego planu lub Investing Pro lub Investing Pro Plus, wystarczy wpisać przy kupnie, skorzystaj z promocji, dodaj kod rabatowy, kod bunkier, no i mamy tutaj zniżkę minus 15%. Więc jest to bardzo fajne i przede wszystkim przydatne narzędzie dla tych, co dobierają poszczególne spółki do portfela, no i które akurat ze swojej strony serdecznie polecam. Natomiast już przechodzimy do ostatniego tematu, czyli miesięczne zakupy na rynku w Stanach Zjednoczonych. W tym miesiącu płaciłem 3500 zł, co mi dało w przeliczeniu na USD 960 dolarów. No i dokonałem 6 transakcji kupna. Zaczynając od pierwszej transakcji, to było kupno 0,35 akcji spółki Microsoft przy cenie 490 dolarów. Pomimo dobrego wyjścia w tym roku podczas spadków na giełdach w kwietniu, staram się dalej akumulować dany podmiot strategią DCA. Co prawda, jeżeli czasami widzę, że są jakieś pewne wystrzały na plus 5%, na plus 10% na spółce, takie trochę niezbyt uzasadnione, no to wtedy w konkretnym miesiącu pomijam zakup danej spółki i przeznaczam na inną. Dlatego często mi się tutaj udaje kupować dany podmiot przy jakichś takich mniejszych lub większych korektach. Jest to top 1 spółka w portfelu, więc akumuluję dalej. Następny zakup no to JP Morgan Chase 0,35 akcji przy cenie 317 dolarów. Również sytuacja jest identyczna, bardzo dobrze tutaj trafiłem w ten dołek w kwietniu i tak samo strategią DCA regularnie kupuję daną spółkę i buduję pozycję dalej. Trzecia transakcja kupna, no to było kupno jednej akcji spółki Amazon przy cenie 228 dolarów. Jest to powiedzmy, że świeża spółka w moim portfelu, dodałem w październiku tego roku. Średnia cena zakupu obecnie jest to akurat na zero. Uważam, że jest to mega niedowartościowana spółka, jeżeli patrzymy na top 7 spółek największych w USA. Już nawet był pewny wystrzał do 250 dolarów i szczerze ja myślałem, że to już tak się utrzyma, że nie spadniemy poniżej 230 czy tam 240 dolarów, natomiast rynek daje taką okazję na dalszą budowę pozycji na danym podmiocie, więc korzystam z tego. Następny zakup no to Mastercard 0,3 akcji przy cenie 541 dolar. Czyli tak naprawdę po moim pierwszym zakupie cena spada do 530 prawie że dolarów, więc tutaj po prostu dokupiłem 0,3 akcji, no i będziemy budować dalej tą pozycję w naszym portfelu.
Przedostatnia transakcja no to kupno 1,2 akcji spółki Amphenol Corporation przy cenie 138 dolarów. Ciąg dalszy budowania pozycji na danym podmiocie. Akurat ostatnio ten podmiot zaliczył taką minimalną korektę. Szkoda, że akurat tylko wtedy, kiedy dokonałem zakupu na giełdzie. No ale cóż, będziemy budować dalej i akumulować akcje danego podmiotu. No i ostatnia transakcja kupna no to 0,1 akcji spółki ASML Holding przy cenie 1112 dolarów. Na danym podmiocie również trafiłem w miarę w dobrym miejscu, czyli pierwsze moje kupno było w cenie 750 dolarów. No i czas od czasu również staram się powiększać udziały w danej spółce. Tak jak mówię, moja strategia również DCA polega na tym, że kiedy widzę, że przykładowo jakaś pewna spółka wystrzeliła trochę bardziej, no to wtedy przeznaczam trochę mniejsze środki, tak żeby zaraz nie było w portfelu, że nagle ASML jest na pierwszym miejscu, a Microsoft gdzieś tam poleciał sobie na trzecie lub czwarte miejsce. No i przechodząc już do samego portfela, wartość portfela na tą chwilę stanowi 20 200 dolarów, co dla mnie już jako tako jest to pewien kamień milowy. Jak wyglądają te wszystkie tutaj pozycje? Na pierwszym miejscu mamy Microsoft, udział danej spółki w tym portfelu niecałe 14%. Mamy ostatnio akurat trochę spadki na Microsoftie. Jest to również związane z takim niby przegraną konkurencją z Gemini od Google. Również osłabienie sentymentu, co dotyczy akurat OpenAI. Natomiast ja ze swojej perspektywy powiem, że <clears throat> zbyt dużo osób patrzy na produkt, jakim jest przykładowo ChatGPT. Niczym jest to akurat produkt top 1 danej spółki. Natomiast jeżeli popatrzymy przykładowo na biznes Microsoftu, na czym on zarabia, a przypominam, że inwestycja w OpenAI jest to tylko taka jakaś mała część tego biznesu Microsoftu, więc ja tutaj nie widzę jakichś większych powodów do jakichś mega spadków na danej spółce, jak to przykładowo teraz spadło z 530 bodajże dolarów do 478. Wiadomo, jest pewne osłabienie sentymentu wokół tej spółki, no ale przykładowo jeżeli dają mi taką cenę, no to ja chętnie kupię. Potem mamy JP Morgan, akurat JP Morgan się trzyma bardzo dobrze, udział spółki w portfelu 10%, potem Realty Income. Tak jak mówię, Realty Income, ja docelowo planuję zmniejszenie udziału danej spółki w tym portfelu poprzez po prostu inwestowanie trochę większych kwot w inne podmioty, takie jak przykładowo Amazon, ASML i również tam doprowadzenie Amphenol Corporation, Mastercard oraz trochę Alphabet jeszcze. Potem mamy Amazon na czwartym miejscu, na piątym ASML. Również to były akurat moje bardzo dobre piki jeszcze w sierpniu, kiedy dodałem te spółki do portfela. To dotyczy to samo AMAT. No i również Google, który dodałem chyba bodajże w czerwcu. Czyli tutaj mamy plus 50%, na AMAT plus 44%, na ASML plus 30%. No i następnie idzie Mastercard niecałe 6%, potem Vets Energy Group akurat mamy tutaj ostatnio spadki, spadła spółka o minus 10%, więc w razie gdyby jeszcze spadła, no to dokupię trochę więcej akcji. Amphenol Corporation, mega solidny i zdywersyfikowany biznes przede wszystkim. Mam cały czas w planach powiększać udział danej spółki w tym portfelu. No i potem mamy REIT-y, czyli Public Storage, SBA oraz Innovative Industrial Properties, jeżeli to dotyczy portfela z USA. Wiadomo, że te REIT-y teraz są mega osłabione. Co dotyczy akurat Innovative Industrial Properties, to na swojego Telegrama wczoraj wrzucałem newsa. Akurat wszystkich serdecznie zapraszam na naszego Telegrama, bo tam wrzucam pewne wiadomości z rynków. No, akcje cannabis wystrzeliły przez to, że są jakieś pewne doniesienia, że Trump planuje poluzować Federalne restrykcje na marihuanę, czyli ma być ona traktowana jak zwykłe leki. Tutaj już nawet również było napisane, że niektóre spółki zyskały nawet plus 40% w danej sesji. No a sam REIT Innovative Industrial Properties również wystrzelił na plus 10%. No i zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Tutaj jest mega solidny dividend, ponad 11% już po podatku źródła. No i tak jak mówię, zawsze jest to bardzo ryzykowna pozycja związana z kanabisem, ale jest to tylko i wyłącznie jakieś tam 2% udziału w moim portfelu, więc nawet spadek o minus nawet jakieś tam, nie wiem, 30 lub 40%, mój portfel praktycznie tego nie odczuje. No a sama dywersyfikacja przede wszystkim po sektorach wygląda następująco. 33% mamy w sektorze IT. Tak naprawdę jeżeli bym tutaj brał pod uwagę ogólnie spółki z sektora tech, no to by tutaj jeszcze by się znalazł Google oraz Amazon, no i ten sektor by stanowił ponad prawie że 45% w moim portfelu. No i na drugim miejscu mamy sektor REITowy, czyli Real Estate. No i tutaj, tak jak mówię, planuję docelowo zmniejszać udział danego sektora w tym portfelu do 15 lub nawet 10%, po prostu przeznaczając jakieś tam mniejsze kwoty raz na jakiś czas na dokupienie tych czy innych spółek z tego sektora. No i potem mamy sektor Financials, tutaj docelowo ten sektor raczej wejdzie na drugie miejsce, jeszcze jak dobuduję pozycję przykładowo na Mastercard. No i potem mamy Consumer Discretionary, który jest Amazon oraz polska spółka LPP i Communication Services, czyli przede wszystkim tutaj jest Google. Więc mi jeszcze minimalnie trochę zajdzie z tym, aby doprowadzić do tego, aby ten portfel, czyli dywersyfikacja po sektorach wyglądała według mnie przyzwoicie. Przede wszystkim obniżenie tych rate'ów do 15 lub nawet może 10%. No i na pierwszym miejscu tutaj docelowo planuję ten sektor IT na 40%, albo jeżeli mówimy tak ogólnie, licząc Amazonem oraz z Googlem, no to docelowo w techach ma być 60% portfelu. Przypominam, że korzystam ze strony Snowball Analytics. Strona jest zupełnie darmowa do 10 pozycji w portfelu. No i mamy tutaj dużo różnych narzędzi tak naprawdę na tej stronie, czyli kalendarz przyszłych dywidend, dywidendy otrzymane miesiąc po miesiącu, czy tam rok po roku. Mamy porównania przykładowo otrzymanych dywidend w tym roku do poprzedniego roku, no i również przykładowo cel, czyli cel na wartość portfela, tutaj sobie ustawimy 1 milion. No i ten kalkulator bazuje na naszych średnich wpłatach co miesiąc oraz na stopie zwrotu, kiedy osiągniemy ten czy inny cel. To dotyczy również dochodu z dywidend, więc serdecznie polecam. No dla tych, co mają więcej pozycji, potrzebują trochę więcej narzędzi, no to tutaj są różne plany. Przypominam tylko, że po moim linku dostaniecie 2 tygodnie płatnego planu za darmo, czyli można sobie potestować, a ci, co się zdecydują na kupno planu, no to tutaj kod Bunkier Inwestora i dostaniecie minus 10% zniżki na zakup pewnego planu. No i zapraszam wszystkich na stronę dla inwestorów, jest to moja strona. Mamy tutaj kilka różnych ciekawych zakładek, czyli start dla początkujących, w tym ETF-y, encyklopedię inwestora. Pod tą stroną mamy kilka jeszcze podstron, jak założyć konto przykładowo na XTB, rozliczenie dywidend, jak analizować akcje, narzędzia inwestora, to jest bardzo ciekawa zakładka, szczególnie ostatnio zaktualizowałem ją trochę. Tutaj również są opisane przykładowo narzędzia, z których ja korzystam, czyli Snowball oraz Investing Pro i Pro Plus. Mamy kalkulator procentu składanego, jak korzystać z niego, kalkulator FIRE, kalkulator dywidend, no i co najważniejsze, kalendarz inwestora, który ja aktualizuję co tydzień w sobotę lub w niedzielę.
Mamy rozpisany kalendarz na wyniki poszczególnych spółek z GPW i również z USA. Do tego są różne wydarzenia ekonomiczne i makroekonomiczne. Więc serdecznie wszystkich zapraszam. No i również na inne social media. Tutaj na platformie X już mamy prawie 1000 followersów. Do tego zapraszam na Discorda i na naszego Telegrama. Wszystkie linki zawsze są pod filmem i w komentarzu. Prośba wielka jeszcze raz o zostawienie łapki w górę, komentarza, jakich zakupów dokona się na giełdach ostatnio. Powodzenia i do usłyszenia w następnym materiale.